Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i jak widzicie, kolejny miksik zdrapkowy. Tym razem postawiliśmy na zdrapeczki po pięć złotych. I mamy moc szczęścia, mamy srebro, złoto, walizkę pieniędzy, green money, podkowę szczęścia oraz ekstra pensję.
Tak, takie Mario powybierał. No,
Zobaczymy, czy dadzą nam trochę szczęścia.
zobaczymy, czy coś tu wpadnie. Dobra, no to co, wtedy zaczynamy, nie?
Nie będziemy przedłużać.
No właśnie.
Chcesz się tym zająć jako pierwsza?
Nie ty.
No dobra. Niech tak będzie. Wobec tego zacznę sobie może od Green Money. Zdrapeczka jest z numerem dwudziestym i szukać będę worka. A co nam tu dali? Zaczynamy od jedynki. Teraz trzynaście, dwadzieścia i osiem.
No, jak numer.
No dobra, czy takie tu znajdę? Mam jedenaście, trzydzieści sześć, dwa, dziewięć, dwadzieścia dwa. W drugim rządku trzydzieści jeden, dwanaście,
Weź to paproch. Bo nie będzie widać.
dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć i trzy. A ostatni rządek daje nam dziewiętnaście, trzydzieści trzy, osiemnaście, czternaście i na koniec czwórkę.
Boki. O.
Czyli mamy pustaka.
Szkoda. Dobrze, teraz moja walizka pieniędzy, kochani. Jest z numerkiem czterdziestym czwartym. I patrzymy, co by to... Aha, i szukamy oczywiście walizki, no to wiadomo. No i tych liczb. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści jeden, osiemnaście, pięćdziesiąt pięć. A mamy dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, siedemnaście.
Na razie nic nie widać.
Na razie nie ma. Trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści cztery, oj, dwadzieścia cztery i trzydzieści dwa. Czy kontrolne?
To pionowych.
Pionowe.
Gdzieś tu gdzie pomiędzy powinny być. To się naszukasz.
Oj, tak zawsze to, zawsze to ukryją. O, mamy S i W, czyli pustak.
Widać, że nic. Nie wierzysz, że nic nie masz.
<laughs> A tak powinno się pokazać właściwie.
No dobrze, teraz mamy podkowę szczęścia z numerkiem piątym. I co, szukać będziemy podkowy. Ale liczby także nas by zainteresowały. A będą to dwadzieścia cztery, czternaście, dziewiętnaście oraz trzynaście.
A mamy na początek pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt jeden, osiemnaście, pięćdziesiąt siedem, jedenaście, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt pięć.
O kurczę, oj, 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 co się dzieje?
Oj, drugi pustak.
Srebro i złoto.
Niedobrze.
O, ja mam również z numerkiem piątym. No i szukamy oczywiście pieniążków, tak? Dolarka, worek z pieniędzmi, no.
Taki worek taki.
No zobaczymy. <laughs> Czy coś tu się pokaże fajnego, czy też pustak. Jeden, trzydzieści, trzydzieści jeden i dwadzieścia osiem. Dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa,
No obokowo na razie poszło.
tak, i dziewięć, dwanaście, dwadzieścia siedem, <laughs> znowu bok, cztery, <laughs> no, trzy i dwa.
No to już chyba komplet tych oboczków.
<laughs> I ja nie mogę. Dobra, nie szukam, bo Mario się denerwuje, jak ja szukam kontrolne, no.
No ostatnia moja zdrapka. Ekstra pensja z numerkiem czterdziestym drugim. Czy w końcu uda coś się wydrapać na tym odcinku?
Nie wiem, zobaczymy, jakie wybrałeś.
A mam trzydzieści trzy, piętnaście, dwadzieścia cztery i siedemnaście.
Czy jakaś będzie szczęśliwa, czy nie?
A co tu się kryje? dwanaście, szesnaście, osiemnaście, też oboczkowo.
Jest.
Ekstra pensja, trzydzieści pięć, do tego dziewiątka, dwójka, dwadzieścia dwa, czternaście i ostatnia szansa, pusto.
Jejku, ale tych oboków to naprawdę tu posiali. Teraz moc szczęścia szukamy cylinderka.
Zdrapka ostatniej szansy.
Zdrapka ostatnia już, tak? Numerek czterdziesty drugi. Dobra, no dajcie chociaż to pięć złotych. <laughs> No pocieszenie, no pocieszenie dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, dwa i dwanaście. Uuu, stuwa do środka, no to wiadomo, że nic nie będzie. <laughs> czternaście, trzydzieści, siedem, siedemnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, ajajaj, osiem, jeden.
dwadzieścia i dwadzieścia sześć. Też puste, puste. M L, kochani, <laughs> więcej śmieci.
Podsumowanie krótkie, treściwe. Sześć pustaków.
Oj, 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 no nie, ale wiesz co, wypróbujemy chyba jeszcze raz za piątaki, ale inny zdrapek, co?
Wygrana okrągło zero. Inny zestaw, dokładnie tak.
Zobaczymy, no, na razie widzicie, kochani, trzy dychy poszły sobie w las.
Tutaj pusto.
<laughs> No niestety. Także kochani, dziękujemy Wam bardzo. Zostawcie nam chociaż łapeczki w górę na pocieszenie, będziemy się cieszyli. No i oczywiście zapraszamy na nasze kolejne odcineczki.
Zobaczymy się już wkrótce.
Pozdrawiamy cieplutko, dużo zdroweczka życzymy. Pa, pa!
Pa!